Marek Dąbrowski, chcę być mały. Mam pytanie do Was takie: Mogę być zawsze dzieciakiem? Chciałbym tego bardzo mocno, nie chcę tak bez przerwy rosnąć. Dzieckiem być, to jest mój cel. Ty jak chcesz się z tego śmiej, chcę się bawić całe dnie i rysować pieski swe. Zostać znowu przedszkolakiem i nie martwić całym światem. Bawić się żołnierzykami, zwierzakami i piłkami. Chcę znów mieć swoje pluszaki i być znowu mały taki, że z fotela mógłbym skakać. Moja jest dziś wola taka. Mogę znowu mały być, do przedszkola rankiem iść? I nie słyszeć mamy mowy. Wstawaj, pora do szkoły! Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.